No tak, bezpieczniki całe, no to co? Grzebię w sterowniku?
Dokładnie. Odepnę kostki, zobaczymy.
O, jest Hirsch.
Jest Hirsch.
No, czyli nasz S A P ma, miałby prawie dwieście koni, gdyby odpalał. Ale to też dobry znak. To mamy dwie kostki, tak?
Tak, jedna jest A, druga jest B. To jest kość A, bo już patrzyłem to wcześniej na schemacie. I teraz szukamy pinu drugiego i dziewiętnastego. Pin drugi to jest tutaj.
Co, nie ma nic?
Nie ma nic.
No to jeszcze na dziewiętnastkę, bo on się yy, tam rozdwaja.
On się rozdwaja. Też nie ma nic.
Czy na tych dwóch pinach nie mamy zasilania?
Napięcie.
Piny te odpowiedzialne są za zasilanie komputera. Bez tego auto nie odpali. By ustalić, co jest powodem braku zasilania, trzeba sprawdzić przewody biegnące od kostki do skrzynki bezpieczników. Nie jest to łatwe. Trzeba rozciąć fabryczne peszle.
O, zobacz.
O kurde.
Jest cała przyczyna. I to jest ten kolor.
A to jest jakiś przegryziony czy coś.
Mhm, tak. Ale te pozostałe przewody też są ruszone, więc to trzeba zaizolować po kolei.
No cóż wiecie, no zabawa jest bardzo prosta. Odkręcamy całą wiązkę, musimy ją rozizolować. Dokładnie polutować te wszystkie przewody. O. To jest pogryzione jakieś. Polutować przewody, sprawdzić zasilanie, ale myślę, że właśnie żeśmy rozwiązali zagadkę, dlaczego S A P nie odpala.